Wspomagających ale pacjentom z większym problemem, chcącym wyleczyć.
No cześć kochani. Właśnie takie coś sobie kupiłem. To jest taka poduszka rehabilitacyjna. Jak kiedyś miałem rehabilitację, to tam kiedyś mnie takie coś, takie z... Dzisiaj nie mogę dwóch rzeczy naraz zrobić, bo jak stary problem. No jak miałem rehabilitację, no to żeśmy trenowali na takich poduszkach, takie ćwiczenia żeśmy wykonywali. Po co ją kupiłem? No kupiłem ją po to, żeby na niej siedzieć w samochodzie. Tak. Mam bardzo wygodne auto, od którego boli mnie strasznie kręgosłup, jak siedzę w tych wszystkich, jak siedzę w tych, i pompka jest, popatrzcie. Jak siedzę na tych siedzeniach wygodnych. Nawet pompkę dali do tego, no ciekawe jak to funkcjonuje. Także kiedyś tam rozmawiałem z jednym lakiernikiem z Polski i dał mi taki, znaczy taki typ dał mi, żeby kupić sobie taką poduszkę, bo lakierował samochód jakiemuś tam ortopedzie. Ortopeda miał taką poduszkę, się zapytał, po co to jest i ten ortopeda mu to wytłumaczył. Także no, będę na tym siedział, jak siadywał i będę próbował, czy to funkcjonuje. No jak będą jakieś efekty, dam wam znać. Trzymajcie się, hej.